Nigdy nie zapomnę. Agnieszka zabiera głos po gromkim wystąpieniu Beaty Kozidrak. W minioną niedzielę widzowie Tańca z Gwiazdami ponownie zanurzyli się w blasku muzyki, świateł i pełnych pasji ruchów tanecznych. Gdy program wkroczył w czwarty odcinek. Tegoroczna edycja jubileuszowa to nie tylko zwykła seria zmagań, ale także podróż mająca na celu przypomnienie i uhonorowanie wspaniałych chwil w historii programu. Od inscenizacji, wyboru muzyki, po emocje uczestników, wszystko zostało starannie przygotowane, oferując widzom przeżycie jednocześnie nostalgiczne i świeże. Najważniejszym punktem wieczoru był wyjątkowy występ legendarnej diwy Beaty Kozidrak, niezastąpionej ikony polskiej sceny muzycznej. Jej obecność nie tylko wywołała eksplozję w sali, ale także dostarczyła widzom szczególnych emocji. Ponieważ Beata jest związana z młodością wielu pokoleń poprzez swoje klasyczne hity. W tym odcinku tymczasowo zastąpiła Ewę Kasprzyk w fotelu jurorskim i szybko podbiła serca publiczności swoim pewnym siebie, subtelnym stylem oraz głębokim zrozumieniem sztuki wykonawczej. Nie ograniczając się do roli jurorki, Beata rozpaliła scenę, wykonując na żywo swoje słynne piosenki wraz z zespołem Bajm. W geście specjalnego prezentu dla uczestników i fanów. Dzięki temu atmosfera wieczoru była pełna energii, przywołując jednocześnie wspomnienia złotej ery polskiego popu. Pary uczestników miały okazję zatańczyć do tych melodii, łącząc nowoczesną choreografię z klasycznym duchem, tworząc artystyczną ucztę pełną barw i emocji. Jednak obok radości i ekscytacji, wieczór przyniósł też sporo smutku, gdy para Lanberry i Piotr Musiałkowski, którzy konsekwentnie pokazywali swoją determinację i kreatywność co tydzień, musiała pożegnać się z programem. Choć ich podróż się skończyła, ich chwile poświęcenia i nieustannych wysiłków z pewnością zostaną zapamiętane przez widzów jako piękna, emocjonalna część tej edycji. Po występie Agnieszka Kaczorowska, utalentowana tancerka, przygotowująca się do kolejnego odcinka z Marcinem Rogacewiczem, nie kryła wzruszenia, dzieląc się swoimi przemyśleniami w mediach społecznościowych. We wzruszającym wpisie złożyła głębokie podziękowania swojemu partnerowi i fanom, którzy towarzyszyli jej, dopingowali i inspirowali ją przez całą podróż w Tańcu z Gwiazdami.
Nie byłoby nic z tego, co się zadziało na parkiecie w niedzielę. Bez świadomości ciała, przestrzeni, emocji i prowadzenia ciebie, Marcin Rogacewicz. Dziękuję ci, że mi pozwalasz naprawdę tańczyć. Jestem dumna, napisała Agnieszka, kończąc status emotikonem serca, wyrażając swoją szczerą więź i szacunek dla swojego partnera. Słowa Agnieszki szybko zebrały tysiące polubień i komentarzy od widzów, z których wielu wyrażało podziw dla pełnej zaufania i subtelnej relacji między nią a Marcinem. Na scenie byli nie tylko parą taneczną, ale dwoma artystycznymi duszami, które wspólnie opowiadały historię ruchem, spojrzeniem i każdym rytmem muzyki. Jurorzy również nie szczędzili pochwał, doceniając wyraźny postęp obojga z tygodnia na tydzień. Ich występ został oceniony jako pełen emocji, dokładny i z duszą, co jest rzadkością w konkursie, który wymaga rygorystycznej techniki. Agnieszka, z bogatym doświadczeniem profesjonalnej tancerki, podkreśliła, że taniec to nie tylko techniczna perfekcja, ale także sztuka przekazywania emocji i zaufania między dwojgiem ludzi. Dodała, kiedy znajdziesz partnera tanecznego, który cię rozumie, umie słuchać i czuje w tym samym rytmie serca co ty, każdy ruch staje się naturalny i autentyczny. To właśnie ta filozofia sprawiła, że Agnieszka i Marcin stali się jedną z najbardziej lubianych par w tej edycji. Świadcząc o sile harmonii, gdzie każdy krok to nie tylko umiejętność, ale opowieść z serca. Oprócz głębokich podziękowań dla partnera Marcina Rogacewicza, Agnieszka Kaczorowska nie zapomniała skierować szczególnych uczuć do Beaty Kozidrak, legendarnej piosenkarki, która wniosła pozytywną energię i pełne miłości słowa zachęty w wieczór konkursowy. Pojawienie się Beaty, z jej pewnym siebie stylem i potężnym głosem, rozświetliło całe studio. Słowa Beaty Kozidrak pielęgnuję też w sercu. To są momenty, które pozostaną głęboko w mojej pamięci. Wzruszona Agnieszka wyznała, pokazując, że słowa starszej koleżanki to nie tylko zachęta, ale potężne źródło inspiracji, które pomaga jej dalej wierzyć w artystyczną drogę, którą podąża.
Moment, w którym Beata skierowała szczere pochwały do Agnieszki po występie, został uznany za jeden z najbardziej poruszających punktów cztery odcinka. Współodczuwanie między dwoma pokoleniami artystów, jedną ikoną muzyki, drugą ikoną tańca, stworzyło rzadko spotykane skrzyżowanie tych dwóch form sztuki. Z pozytywnym nastawieniem i nieustannym poświęceniem, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz zmierzają ku nowym wyzwaniom w kolejnych odcinkach. Para obiecuje nadal dostarczać publiczności imponujące, pełne energii i emocji występy. Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami w tym roku udowadnia, że program to nie tylko miejsce, gdzie błyszczy taniec, ale także podróż ku jedności, wdzięczności i niezapomnianym wspomnieniom między artystami a widzami.